Witam po raz kolejny, witam, witam w imieniu Pana Jezusa Chrystusa. Kontynuujemy <clears throat> sprawę, kontynuujemy tutaj, wyrywamy słowa poszczególne, że tak się wyrażę. Chciałbym się, skupiamy się po raz kolejny na słowie wybrani. <clears throat> Jak też to słowo czasami wychodzi, jest w angielskim języku pokazane czasami jako wybrani, czasami jako ci, którzy przeszli jakąś elekcję, czyli ktoś na nich głosował, elected. Więc kolejnym takim wersetem będzie werset w Mateuszu dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden. <clears throat> Ale wszędzie, ale, ale wcześniej yy, wspomnimy na, jeszcze zaczniemy od dwudziestego ósmego może. Bo gdzie jest padlina, tam zlatują się sępy. Dwa razy jest użyte w Piśmie Świętym. To jest użyte w Mateusza i to jest użyte u... Nie wiem w ogóle dlaczego ja mam jakąś rekolekcję i to jest też w Łukaszu. Yy, ale nie wiem dlaczego ja cały czas mam w głowie, że to jest gdzieś trzy razy w Piśmie Świętym, z tym, że raz gdzieś jest, mi się wydaje, że orły i ta, tam już jest inne porównanie w ogóle, podobne, ale inne. Więc tam, gdzie jest padlina, zlatują się sępy. Yy, sępy się zlatują, czują smród. Czują, one nie jedzą tego, co świeże, one jedzą to, gdzie już ktoś przyszedł, się najadł, yy, i one lecą do tego, co już yy, się psuje. Tak jak manna, która spadała z nieba na drugi dzień, już nie była dobra, właśnie, prawda? A zaraz po udręce owych dni słońce się zaćmi i księżyc nie zajaśnieje swoim blaskiem. I gwiazdy spadać będą z nieba i moce niebieskie będą poruszone. I wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego. I wtedy biadać będą wszystkie plemiona ziemi i ujrzą Syna Człowieka przychodzącego na obłokach z nieba yy, z wielką mocą i chwałą. <clears throat> Yy, Więc tu jest yy, właśnie po, po raz pierwszy powiedziane to, co szczerze mówiąc później powiedzieli aniołowie do uczniów, którzy pożegnali się z Jezusem i nagle zaczęli patrzeć się do góry, jak On się wznosi do góry, prawda? I usłyszeli, i usłyszeli uczniowie, co się dziwicie. Ten Jezus, który, którego widzicie w taki, w taki sposób odleciał, w taki sam sposób i przyleci, prawda?
Yy, I pośle aniołów swoich z wielką trąbą i zgromadzą wybranych Jego z czterech stron świata yy, i z czterech stron świata, yy, z jednego krańca nieba aż po drugi. Więc co tu się dzieje? Tu się dzieje to, że wybrani będą zebrani. Nie widzę tutaj nic o, jeszcze przy okazji oczywiście powiem, nic tutaj nie widzę o, yy, mm, nic tu nie widzę w temacie yy, wielkiego ucisku, o którym, o którym, w którym miałem coś w rodzaju debaty yy, z Albertem. Teraz co dalej mamy? Mateusz, Marek trzynaście dwadzieścia. trzynaście dwadzieścia Marek. Marek trzynaście dwadzieścia. A jeśli Pan nie skróciłby owych dni, nie ocalałaby żadna istota, ale ze względu na wybranych, których wybrał, skróci te dni. I gdyby wam wtedy ktoś powiedział, oto Chrystus jest tu, oto tam, nie wierzcie, powstaną bowiem fałszywi Mesjasze, fałszywi prorocy i czynić będą znaki i cuda, aby, yy, przepraszam, bo tutaj coś zaznaczyłem i teraz nie wiem nawet, nie wiem, zakreśliłem sobie literę, aby nie można było zwieść wybranych, aby o, aby o ile można zwieść wybranych. Wtedy, te, wy tedy baczcie, przepowiedziałem wam wszystko. <clears throat> Niestety, no, wybranych nie można zwieść. Yy, bardzo dobrze by było, gdyby, <clears throat> gdyby właśnie wszyscy ci krytycy, którzy, których ja słucham, zarówno z różnych kościołów, którzy jednym zarzucają ucieczkę z tego kościoła, wyższość mojego kościoła, moją, moją bardziej prawdziwą prawdę. <clears throat> Ja was nie widzę, ja naprawdę, ja was nie widzę manifestacji Syna Boga. Nie widzę was tego. Wy byście, wy byście w taki sposób nie reagowali. To jest jeszcze, przypomnę tutaj jeszcze, co, co coś mi, coś mi się uzmysłowiło.
Maciek Pańczyk, Marcin Pańczyk, nie wiem, bo nawet nie wiem, nie wiem, jak on się nie zna, ten, który tak krytykuje, <clears throat> kogo popadnie. Powiedział, że Łomak y, popada w, y, w psychologię, tak? Gdzieś Łomak pomaga w psychologię, więc posłuchajcie tego. Jak gdy idziemy do psychologa, <clears throat> i często, znaczy idziemy, ja nigdy nie byłem, ale z tego co wiem, psycholodzy zawsze każą ludziom z, yy, wszystko widzieć w innym świetle, żeby, żeby nie patrzyli się negatywnie, patrzcie się pozytywnie, tak? No, no właśnie, to jest taka psychologia, więc Jezus był psychologiem też. Gdyż Jezus powiedział, yy, yy, że światło, że przepraszam, lampą ciała jest oko, prawda? Więc yy, tak jak, yy, tak jak widzimy, ej, tak jak widzimy, tak, yy, tak napełniamy nasze ciało. Tym napełniamy, lub też to, na co patrzymy. To jest, to jest tak, jak się, to, to jest perspektywa. Po co przyszedł Jezus? Po to, żeby nam pokazać inną drogę. I tą drogą jest On, żebyśmy się patrzyli na Niego. A więc chcecie to nazywać psychologią, nazywajcie to psychologią. Okej, następny, następny werset będzie Marek trzynaście, dwadzieścia dwa. A z jakim cudem? Już tutaj najpierw mi czternaście podało, teraz mi każe wracać. Zazwyczaj to po kolei podaję. trzynaście, dwadzieścia dwa. A i źle to czytałem. Przepraszam. I trzynaście, dwadzieścia siedem też jest. trzynaście, dwadzieścia siedem. I wówczas pośle aniołów i zgromadzi wybranych swoich czterech końców świata. No to, to jest to samo, co poprzednio było w Mateuszu. Yy. Łukasz osiemnaście, siedem. Łukasz osiemnaście, siedem. A czyżby Bóg nie wziął pod obronę swoich wybranych, którzy wołają do Niego we dnie i nocy i w nocy, chociaż zwleka w ich sprawie. Właśnie, to jest to, co kilka dni temu czytałem wam, dzień, może dwa dni wcześniej. Wspominałem na tą, na tą przypowieść, yy, podobieństwo o wdowie. Tak, to już, to już wertowaliśmy niedawno.
Po raz kolejny widzimy wybranych. Dlaczego wybrani mają, dlaczego, co to, co to za sens, żeby wybrani właśnie przechodzili przez ucisk, tak? Rzymian osiem trzydzieści trzy. Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Czego się śmieję? No to jest wers, to jest wers do Alberta. Jeśli ktoś chce, niech mu mój film przekaże, ten akurat. Więc nie może być sądu. Któż będzie oskarżał wybranych Bożych? Przecież, prze, przecież Bóg usprawiedliwia, tak? Któż będzie potępiał? Jezus Chrystus, który umarł, umarł więcej, yy, więcej, zmartwychwstał, który jest po prawicy Boga. Ten przecież wstawia się za nami. Właśnie on się cały czas wstawia za nami. I nagle podczas sądu nas będzie oskarżał, tak? Ale słyszę, że nie można, nie można mu dostarczyć wersu, który by go zadowolił. I podejrzewam, że ten wers też nikogo nie zadowoli, ponieważ jeśli już ktoś mówi, że ktoś już tak twierdzi, to tak to się kończy. I niestety nie będziemy mogli nic takiego dać. Rzymian dziewięć jedenaście. Rzymian dziewięć jedenaście. Albowiem kiedy się on jeszcze nie, albowiem kiedy się on, one jeszcze nie narodziły, ani też nie uczyniły nic dobrego lub złego, aby utrzymało się w mocy Bożej postanowienie wybrania. Gdzie jest postanowienie wybrania, którego nie możemy zaprzeczyć? Rzymian jedenaście pięć. Rzymian jedenaście pięć. Podobnie i obecnie pozostała resztka według wyboru łaski. A jeśli z łaski, to już nie z uczynków, bo inaczej łaska nie byłaby już łaską. Kolejny werset to będzie jedenaście.
Dobrze to widzę? Nie, to jest jeszcze dalej. To już będzie jedenaście dwadzieścia osiem, tak? jedenaście dwadzieścia osiem. <clears throat> Cóż do Ewangelii, są oni nieprzyjaciółmi Boga dla waszego dobra. Ale co do wybrania, są umiłowanymi ze względu na praojców. I tu chyba chodzi o Izrael. Tak, tu chodzi o Izrael. O ten oryginalny Izrael. Kolosan trzy dwanaście. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci, umiłowani w serdeczni, w ser, w serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodę i cierpliwość. No, ten werset nie jest taki aż bardzo dźwięczny, jakbym chciał. Tesaloniczan jeden cztery. Pierwszy list Tesaloniczan jeden cztery. No, tutaj nic nie widzę w polskim tłumaczeniu. W języku angielskim jest to. W języku angielskim to widać, że to jest tłumaczone bezpośrednio z greckiego te tłumaczenie. Knowing, brethren beloved, your election of God. Teraz może są wersety poprzestawiane. Nie. Nie, niestety ten werset tu jest niewłaściwie przetłumaczony, na to wygląda. Yy, Tymoteusz dwa dziesięć.
Drugi, w ogóle to jest drugi list Tymoteusza. Dlatego wszystko znoszę przez wzgląd na wybranych, aby i oni dostąpili zbawienia, które jest w Chrystusie Jezusie wraz z chwałą wiekuistą. <clears throat> Dobrze, może już piętnaście minut minęło, nie będziemy z tego robić wielkiego dramatu. Wybrani są, wybrani nie przechodzą przez ucisk, przez wielki ucisk, są pochwyceni. Dlatego są zwani wybranymi, na co był konkretny werset, jak wiecie. Dziękuję Wam wszystkim. Dobranoc.